W tak sprzyjających okolicznościach przyrody i niepowtarzalnych. Niepowtarzalnych dlatego, że kończy się czasowo, powoli dogasa ta druga niedziela wielkanocna, czyli ogromna Amnestia International, czyli ogłoszenie amnezji i <laughs> amnestii, taki chochlik trochę słowny, na wszystkie wyroki, które się dzieją dzięki temu miłosierdziu. Ja tego nie planowałem, ale jestem w kaplicy w Ożarowie Mazowieckim u przyjaciół misjonarzy Krwi Chrystusa i zapaliłem teraz tak od czapy po prostu światło i patrzę, a tutaj taki promień przez tą stułę na Jezusie zmartwychwstałym i umęczonym z krwią Chrystusa spada tutaj jak łaska miłosierdzia i strumienie z Jego serca popłyną. A dzisiaj płyną przez słowo i w tym słowie do nas spróbuję to jakoś gdzieś wycisnąć to, co jest esencją. Przynajmniej tu, gdzie mi łaska w serce pada. Ja dzisiaj cały dzień w drodze, bo głosiłem dzisiaj słowa, ale też i w drodze pojechałem trochę się poleczyć miłosierdziem na tydzień, żeby nazbierać siły, bo dla nas kapłanów święta są pracowite, chociaż ja tam się nie przepracowałem, ale żeby trochę nabrać ducha. Więc do rzeczy. Mnie dzisiaj niesie niesamowicie drugie czytanie. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Tak oparty o ołtarz sobie właśnie sięgam do tego słowa i tutaj znajduję takie lustro dla siebie. Jesteście bowiem przez wiarę strzeżeni mocą Bożą dla zbawienia, gotowego objawić się w czasie ostatecznym. Jeszcze raz to do mnie dociera. Jesteś bowiem przez wiarę strzeżony mocą Bożą dla zbawienia. Pytanie na start. Jaki jest teraz, aktualnie w Twoim życiu cel Twojego życia? Nie chodzi o to, jakie sobie cele wyznaczyłaś czy wyznaczyłeś, czyli co musisz osiągnąć w tym miesiącu, w tym roku do wakacji, co musisz zrealizować. Takie challenge życiowe, tak? Ale ja się pytam o jeden główny cel Twojego życia. Teraz, aktualnie, tu gdzie jesteś, jaki jest cel Twojego życia? Ja dzisiaj znajduję przypomnienie, że moim celem życia jest moje zbawienie. Nie samo zbawienie, tylko dzięki Jego łasce zbawienie mojego życia. Odkupił mnie już kroplą jedną, taką ma moc, wylaną z Jego serca. Zapłacił za wszystko, wybaczył wszystko.
A dzisiaj sobie przypominam, że dlatego raduję się, choć teraz muszę doznać trochę smutku z powodu różnorodnych doświadczeń. Nie wiem, jak w życiu masz, może teraz jest taki czas, że doświadczasz różnorodnych doświadczeń. I to powoduje smutek. Może taki po ludzku, może taki zewnętrzny. Ja mam takie bogate doświadczenie nowenny do Miłosierdzia Bożego, która się właśnie zakończyła. I w tej nowennie i wyciąłem orła na betonową posadzkę w kościele, kończąc rekolekcję dla dzieci. I potem uciąłem sobie prawie nogę tak zwaną piłą łańcuchową i zatrzymała się na piszczelu. Ale jestem święcie o tym przekonany, że radość, którą w sobie noszę, bo mnie to nie zasmuciło. Kiedyś pewnie by mnie to zmiażdżyło jak walcem i skrobalo by mnie jakoś z posadzki nie wiadomo czym. Czy jakąś specjalną drucianą szczotę trzeba było automatycznie odpalać. A ja mam w sobie radość i to jest tylko dlatego, że miałem intencję właśnie za kapłanów duszę w czyśćcu cierpiącej, za tych, którzy może borykają się właśnie ze śmiercią na każdym polu swojego życia. I tutaj nie ma miękkiej gry. Tu jest twardy beton, tutaj chodzi o życie, więc też życie trzeba dać. I nie eksponuję siebie, ale dla mnie to jest lustro, które prowadziło mnie przez ten ostatni tydzień. Dlatego radujcie się, choć teraz musicie doznać trochę smutku z powodu różnorodnych doświadczeń. Jaka jest tego wartość? Bo przez to wartość waszej wiary okaże się o wiele cenniejsza od zniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu. My cały czas jesteśmy próbowani w ogniu doświadczeń. W ogniu nie tylko piekielnym, bo zły zastawia swoje wnyki cały czas, ale jesteśmy cały czas na celowniku pająka, który dzierga, dzierga tak koronkowo różne sytuacje, zawoalowany, przebiera się, podszywa się pod Jezusa, pod Jego miłosierdzie, o czym za chwilę, po to, żeby nas tylko zabić. Ale jest o wiele cenniejsze to, że my jesteśmy cenniejsi od zniszczalnego złota i dlatego Bóg dopuszcza na nas oczyszczanie. Jak się wytapia złoto czy jakikolwiek inny kruszec, to po to się go roztapia, żeby unosiły się wszystkie zanieczyszczenia do góry w zależności od tego, co się wytapia, albo spadały sedymentacyjnie swoim ciężarem na dół i wtedy się zlewa tylko tą śmietankę. Pamiętam, teraz mi się przypomniała taka historia, jak leczyłem kolana tak zwanym ostrzykiwaniem własnym materiałem, czyli pobierało się takie fiolki swojej krwi, separowane były płytki krwi i zbierało się z nich ręcznie, taka była procedura, największą esencję, którą potem aplikowało się do kolana, do tych stawów, które są już tam mocno zużyte, żeby odbudowywać te stawy. I mam wrażenie, że dokładnie to się dzieje z moim sercem, że Jezus na każdej Eucharystii, aplikując krew, aplikując ciało, Do mojego organizmu. Dokładnie dokonuje tego w mocy swojego Ducha Świętego, w mocy Ojca, Syna i Ducha Świętego. Rekonstruuje to wszystko, co zniszczyły wirusy, nowotwory moich grzechów, na które się zdecydowałem i wszystkie konsekwencje zaaplikowania tego w sobie i w innych domagają się leczenia Bożym miłosierdziem. I teraz zmierzam do sedna. Boże miłosierdzie jest potrzebne dla pozamykania przeszłości, które ścieli się ranami. My uczyliśmy się na początku, i ty, i ja, okazywania miłości, ale też rozkodowywania miłości. Jak się nad nami pochylali rodzice i widzieliśmy ich twarze, daj Boże, że tak miałaś czy miałeś, że miałeś twarz męską i damską nad sobą, że to była mama i tata. Różne mamy doświadczenia. Ja byłem pozbawiony tego z decyzji mojego taty, którego spotkałem jakieś 35 lat temu ostatni raz i dowiedziałem się, że 2 lata temu odszedł, bo w tym roku, w styczniu, zgłosiłem się z wnioskiem do USC najbliższego o wydanie aktu zgonu, bo słyszałem, że zmarł. Zadziwiony dowiedziałem się, że 2 lata go już nie ma na świecie. I pamiętam mgliście jego twarz, ale pamiętam też to, że kiedy były uśmiechnięte twarze, to znaczy, że moje zachowanie było dobrze czytane przez moich najbliższych. A gdy pojawiały się jakieś kwaśne grymasy, no to odbierałem to, że prawdopodobnie coś z moim zachowaniem nie tak i muszę je tak zmienić, żeby uzyskać potwierdzenie tego zadowolenia. I tak się budowała prawdopodobnie u każdego z nas ta relacja miłości z bliskimi, że ona była czymś warunkowana, jakimś uśmiechem, jakimś gestem, jakąś zapłatą, wyasygnowaniem w naszym kierunku jakiegoś, nie wiem, drobiazgu, giftu, czegokolwiek innego. I tak uczyliśmy się od najmłodszych naszych dni tej warunkowej miłości. Jeżeli coś w tych naszych relacjach, w tej miłości popękało, potłukło się, zmiażdżyliśmy, zraniliśmy, zerwaliśmy, to w większości wypadków dostawaliśmy konsekwencje i to czasami bardzo ostre albo bardzo piekące, jeszcze bardziej nas raniące. I tak uczyliśmy się bronić przed tym i o ile mieliśmy jeszcze taką siłę, żeby walczyć z poczuciem winy, kiedy coś zrobiliśmy czasami jako dziecko nawet nieadekwatnie do sytuacji, byliśmy karani w jakiś sposób odmówieniem nam miłości albo wycofaniem miłości, jak to się tak czasami ładnie mówi, to to kompletnie różni się od miłości, którą przyniósł On.
Bo jak my go zabijamy, jak ja go zabijam grzechem za każdym razem, to on jak do Piotrka i ekipy przychodzi, zastawia śniadanko na plaży i mówi: Jacek, ja nic nie zmieniłem. Kochasz mnie? Bo ja ze swojej strony jestem niezmienny w miłości do ciebie. Jestem wierny obietnicy, której ci dałem, że jesteś moim dzieckiem, umiłowanym moim dzieckiem. Miłosierdzie jest mi potrzebne po to, mam nadzieję, że tobie też, żeby pozamykać rany z mojego zachowania, z moich decyzji, z konsekwencji moich decyzji, że zraniłem jego, że zraniłem drugą osobę i pozwoliłem siebie też zranić. A to wszystko, co w tych trzech relacjach, jak trzy palce, relacji z Bogiem, relacji z drugim człowiekiem i relacji z samym sobą, kumuluje się we mnie, bo jestem takim czytnikiem ran. I Jezus mnie zna, ja mam dzisiaj czystą tutaj rękę i w nadgarstku zasłonięty mankiet, ale On jak przychodzi zmartwychwstały, to przychodzi ze śladami męki. Tutaj gwoździki były, żeby się nie przerwało tutaj w nadgarstku, bo tam jest taki skupisko tych wszystkich chrząstek i kości, żeby się to nie przerwało. I przychodzi uwiarygodnić się z ranami. Dlaczego sobie ten Tomuś nasz dzisiejszy, który się nie zmieścił na bierzmowanie? Bo było w Ewangelii dzisiaj: weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a zatrzymacie, są im zatrzymane. I Tomuś się zerwał, po prostu no nie było go. Nie da się udzielić sakramentu czy przygotować do sakramentu zdalnie. No trzeba być, wymagana jest obecność. Jak do spowiedzi, jakby ktoś nie wiedział, że nie ma spowiedzi przez internet, bo musimy jako kapłani widzieć osobowo, mieć kontakt z człowiekiem. Kropka. I teraz. Zażyczył sobie ran. Zażyczył sobie od Jezusa ran. Wyskakuj, dawaj rączki, dawaj boczek, tu se wsadzę palca, a tam se pogrzebię. Sprawdzian, tak robiłem dzisiaj w naszych parafian. Czy w końcu dotknął tych ran, czy nie dotknął? To zostawiam do sprawdzenia. Są rany, które nosimy w sobie w najdelikatniejszych miejscach naszych serc, Twojego serca, mojego serca, czasami przez lata, czasami przez kilkadziesiąt lat i nikt o nich nie wie. Nawet Twój przyjaciel, przyjaciółka, nawet Twój współmałżonek, nawet mój przełożony, nawet moi rodzice nie będą mieć dostępu do tego, dlatego że zabieramy tam światło.
Wchodzimy w ciemność i chowamy, żeby nikt tego nie mógł zobaczyć. Ja mam takie doświadczenie ostatniego tygodnia, że jak sobie upiłowałem prawie nogę łańcuchem od piły, to poprosiłem, żeby wezwano karetkę, dojechałem sobie na SOR, wlazłem sobie do zabiegowego i tak sobie trzymając tą rękę do pewnego momentu na swojej ranie, żeby tam zatamować, żeby nie leciała, taka dosyć głęboka, fajna rana, można było sobie tam pogrzebać, mnie to bardzo interesuje, co tam w środku jest, bo mam okazję, jak się otworzyło, zobaczyć, co jest w środku. Bo przez większość mojego życia oglądałem moje rany tylko po krawędzi, odwracając głowę w drugą stronę, nie chcąc się skonfrontować z prawdą o mnie. I wiele ran zadałem innym ludziom, też nie chcąc wziąć odpowiedzialności za to, że te rany trzeba skonfrontować z prawdą i w świetle Ducha Świętego, bo zapala się nad miejscem opatrywanym, żeby go zdiagnozować i pozbawić. Rentgena się najpierw robi, czyli prześwietlenie kości, prześwietlenie serca się robi w konfesjonale po to, żeby zobaczyć, co jest połamane, co jest zmiażdżone, gdzie są jakieś opiłki. I to dzisiaj dostaliśmy w darze od Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. My w konfesjonale operujemy na najdelikatniejszej tkance i konsekwencje tego mogą się skończyć zgonem penitentki, penitenta. Dlatego to kapłaństwo, dlatego dzisiaj spowiedź jest tak bombardowana, bo chodzi o nasze zbawienie, chodzi o moje życie wieczne. I nikt nie może operować, tylko specjalista, kardio, neuro, chirurg. My to wszystko mamy w sobie, do tego jesteśmy przygotowywani jako kapłani. I teraz jak wchodzimy na tą salę operacyjną, to prosimy o światło Ducha Świętego. Prosimy was, żebyście się za nas modlili, że my sami z siebie tego nie mamy, bez względu na ile lat mamy i że uczono nas operować, ale to dopiero w doświadczeniu wychodzi, że nam Pan Bóg odsłania pewne rzeczy, bo wiedza to nie wszystko. I teraz, kiedy jesteśmy pełni ran, albo wystarczy jedna rana, która się ciągnie latami i jest albo zamrażana, albo wypierana. To trochę tak brzmi terapeutycznie, ale takie są fakty. Jeżeli się z nim nie konfrontujemy w prawdzie Słowa Bożego, nie reflektorów ludzkich, ale trzeba do tego dojrzeć, żeby się zmierzyć ze swoją raną, żeby dać sobie opatrzeć ranę. Dzieci tak czasami reagują, że jak ktoś chce z rodziców dotknąć, to wycofują tą ranę do tyłu, bo nie chcą, bo boją się, że będzie bolało, albo obawiają się, że tam trzeba będzie dotknąć i to boli. W tak zwanych spowiedziach z całego życia, albo zwanych też generalnymi, my dotykamy czasami precyzyjnie takich rzeczy, których ludziom wydaje się, że już nie trzeba dotykać, bo ja już zapomniałam, ja już powiedziałem.
O ile są wyznane w konfesjonale, to powinno się do tego nie wracać, ale w okazji, kiedy rozcinamy cały kręgosłup życiowy i idziemy krąg po kręgu, etap po etapie, żeby nie zostawić żadnej komórki nowotworowej, bo to może grozić przerzutami potem. I tu jest potrzebny pełen profesjonalizm. To miłosierdzie jest potrzebne, żeby zamknąć to, co było, po to, żebyśmy mogli żyć dalej. Ale uwaga! Miłosierdzie to jest okazanie miłości osobie, która w żaden sposób na to nie zasługuje, w żaden sposób nie ma do tego prawa i w żaden sposób w naszej ludzkiej sprawiedliwości się to nie mieści. Polecam lekturę duchową. Ksiądz Marek Dziewiecki, Kod Miłosierdzia. O tym więcej. Kod Miłosierdzia. Żeby móc okazać komuś miłosierdzie, komukolwiek, to najpierw trzeba przyjąć miłosierdzie. Najpierw trzeba być miłosiernym wobec siebie, czyli sobie wybaczyć wszystkie żale, które do siebie nosisz, za wszystkie zranienia kogoś, za wszystkie zmiażdżenia, za to, że się pozwoliłeś, pozwoliłaś niszczyć, ranić. I teraz powiem, co nie jest miłosierdziem, bo często miłosierdzie mylimy z dobrodusznością, z dobrotkliwością, po prostu ze zrobieniem komuś czegoś dobrego, z wyrządzeniem, tak paradoksalnie powiem, komuś dobra. A to nie ma nic wspólnego z miłosierdziem. Miłosierdzie mylimy z naiwnością, szczególnie jeżeli jesteśmy współuzależnieni, czy jesteśmy z osobą alkoholową, czy narkotykową, czy pornograficzną i można wymieniać tutaj jakby różne warianty, to jeżeli jesteśmy współuzależnieni, to jesteśmy uwikłani w nieobiektywny osąd i dajemy sobą manipulować. I pozwalamy niejednokrotnie nie zastosować twardej miłości. Twardej, czyli postawienia w prawdzie wymagań. Bo Jezus stosuje taką twardą, prosto rzecz ujmując, w granicach miłość miłosierną, kiedy jak dostaje z liścia w papę przy przesłuchaniu, to pyta tego, który go uderzył: jeżeli powiedziałem prawdę, to dlaczego mnie bijesz? Postawił granicę, nie dotykając gościa. Są granice w okazywaniu miłosierdzia, bo czasami tak się rozpędzimy w tym miłosierdziu, że zostawiamy wszystko, żeby tylko komuś ogródek ogarnąć. A po to mamy przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, że chłop wpakował na swojego osła delikwenta Pobitego, zwozi go do gospody i mówi: tu masz hajs, tu masz pieniądze, inwestuj ile potrzeba, opatrz go, nakarm go, jak będę wracał, to jak wydasz więcej, to ci oddam. Czyli wrócił do swojej żony, wrócił do swoich dzieci, wrócił do swojej pracy i tego pilnował, bo to był jego święty obowiązek. Jako pierwsza rzecz, ale zabezpieczając, oddał go w dobre ręce pod opiekę. To są granice miłosierdzia, które są i są niezbędne do tego, żeby miłosierdzie dostało się przez szczeliny tam, gdzie ma być zaaplikowane jako biotyk w tą ranę. Jak balsam miłosierdzia, który się rozlewa po zainfekowanej, wcześniej poszarpanej czasami ranie. Kończąc, bo dzisiaj dużo treści chciałoby się powiedzieć, ale nie o to chodzi. Lepszy niedosyt niż przesyt. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych i pokazujesz swoje rany. To proszę Cię teraz, Jezu Chryste, żebyś dłonie ze swoimi ranami, które na wylot pokazują rzeczywistość, bo Jego rany są zagojone i pokazują dziurę po gwoździach, ale przez nią widać nową rzeczywistość, nowe życie. Miłosierdzie jest po to, żeby zamknąć rany, ale tu i teraz, bo dotyczy przyszłości, ale tu i teraz mamy się nawracać i mamy stawiać wymagania. Więc Jezu, dotknij dzisiaj tymi swoimi ranami, z którymi przychodzisz, mimo zamkniętych drzwi mojego serca, w to miejsce, gdzie jestem najbardziej pozamykany, pozamykana, gdzie tam jest jakaś rana, którą obwarowałem murem żalu, niewybaczenia i boję się z nią spotkać. To połóż tam, Panie, swoją ranę na tą moją ranę. Niech nastąpi transfuzja krwi, która mnie zdezynfekuje, która mnie uwolni, która mnie postawi w prawdzie, która da mi siłę i odwagę do zerwania i zamknięcia z przeszłością i opatrzenia tej rany, abym mogła i mógł być wolny. I niech Cię ten czas miłosierny wobec siebie samej, wobec samego siebie błogosławi i strzeże mocą krwi Chrystusa Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. I niech łaska miłosierdzia skapuje teraz wprost do Twojego serca. Dobrej nocy.